Asertywność jest bardzo ważna, bo tak jak słyszeliście, osoby asertywne dużo lepiej radzą sobie w życiu. Potrafią walczyć o swoje, mają lepszy kontakt z otoczeniem i potrafią przyjąć krytykę. Ważna jest też w życiu empatia, czyli zwracanie uwagi na potrzeby drugiego człowieka. I takim młodym, dobrze wychowanym i empatycznym człowiekiem jest Leon Ostrowski z Warszawy. Ma trzynaście lat i jest wolontariuszem w Stowarzyszeniu Mali Bracia Ubogich.
Dzień dobry, mam na imię Leon. Od ponad dwóch lat jestem wolontariuszem w Stowarzyszeniu Mali Bracia Ubogich. Co tam robię? Zazwyczaj zabieram podopiecznych w dalekie podróże, czyli pokazuję im zdjęcia i opowiadam o kulturze, ludziach, religii, zwyczajach i swoich przeżyciach. Towarzyszę im również w spotkaniach świątecznych oraz obchodach Dnia Osób Starszych. Wtedy wręczam im kwiaty. Pozdrawiam wszystkich seniorów oraz moich dziadków z Olecka. Życzę Wam dużo szczęścia, zdrowia, radości i słońca.